Miałem okazję być na pielgrzymce śladami Karmelitów. Byłem w Toledo, tam gdzie Jan od Krzyża uciekał przez okno, przez wyłom w murze, kiedy chciał uczestniczyć w reformie Karmelu. I między innymi tam dowiedziałem się o miejscowej legendzie. Wiadomo, że te miasta hiszpańskie przez wiele wieków były w rękach muzułmańskich, w rękach arabskich. I Toledo akurat wyzwolił chrześcijański król. Alfons. I legenda głosi, że kiedy wjechał do Toledo na koniu, przewodnicząc temu zwycięskiemu, triumfalnemu orszakowi, koń nagle uklęknął przed jednym z meczetów. Wszyscy się dziwili dlaczego. Okazało się potem, kiedy odkryto cegły, wyjęto cegły, że w tym murze był zamurowany krzyż, jeszcze sprzed zdobycia Toledo przez wojska islamskie, a przed tym krzyżem paliła się od trzech wieków. Lampka oliwna. Oczywiście jest to tylko legenda, zaraz każdy z nas powie: Lampka oliwna nie mogła się palić przez 300 lat. Owszem, ale prawda w legendzie niekoniecznie leży w tych faktach, ale w jej przesłaniu. To, co jest zasiane w sercu człowieka, zostaje. My nie żyjemy trzech wieków, ale to doświadczenie z dzieciństwa, ono zostało w sercu. I po latach, nawet kiedy. Drogi człowieka mogą się skomplikować, jest do czego wracać. I wiedzą o tym ci, którzy robią wszystko, by w szkole nie było lekcji religii. Dzisiaj wiemy, że trzy czwarte, może przesadzam, ale jakaś duża, spora część dzieci już w domu rodzinnym o Panu Bogu nie usłyszy. Jedynym miejscem, gdzie usłyszą o Panu Bogu, jest szkoła, gdzie przyjdzie ksiądz, siostra zakonna czy katecheta, katechetka, powie o Panu Bogu, może będzie wyśmiana, kontestowana. Ale za 60 lat ten człowiek już starszy, z skomplikowanym życiem pomyśli, a był taki moment, kiedy ta siostra na lekcji religii mówiła, że można żyć w sposób czysty i piękny może bez alkoholu, bez narkotyków, a może zacznę się modlić bo ta siostra mówiła, że jak człowiek się pomodli, to w życiu pomaga. I jeśli ktoś robi wszystko, by nie dać tej możliwości spotkania ze świadkiem wiary, no krzywdzi i okaleczać na całe życie. Dlatego myśląc o katechezie szkolnej jest o co walczyć, bo to jest właśnie miejsce doświadczenia Pana Boga mimo wszystko, że po latach jest, po latach będzie do czego wracać. Wy jesteście świadkami tego